No.
Najpierw powiedzieć łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dzień dobry. No to se odpłynąłem i motor mnie zgasł. Jesteśmy pośrodku niczego. Jest fala! Mamo! Mamo! Ale jestem zesrany, ty. I co teraz będzie?
Na pampersy nie dają.
Co? No musimy...
Zdrowie.
Zalał się, motor się zalał. Ale jak zapierdziela, ty. Odpaliliśmy, a to jest po prostu ogień z dupy, ty.
Dwójki poszły.
Poszło z dwójki jak nic.
No, no.
Dobra, ty nie, to może tak ustaw. Do brzegu, kurwa. Zawsze to chociaż troszkę. A mówiłem, zostań na kotwicy, nagrajmy sej do domu na piwo, a nie. A teraz co? Kto nas pociągnie? Palimy.
O!
Czekaj, on, off, on. Czekaj, prosto, chociaż zrób, bo się zaraz tym wiraż zaraz jakiś.
Do domu chciałeś wrócić.
No szkurna. Może się zapowietrzył? Nie, no full.
Ale full czego?
Paliwa.
Czy wody?
Wody. Nie no, już raz odpali, no to musi działać, nie? O. Kurna. Panie Amper, żeś mi pan załatwił, kurwa.
No nie pociągnął.
Do wioseł!
Ja to pociągnął.
A czemu tak? Co dać jeszcze mu sania, to zaleje go jeszcze bardziej.
Nie dawaj. Tylko się trzyma, bo jak pójdzie, to wiesz, polecisz.
A to co to? Co to jest kranik? Co to jest? Ty może on paliwa skończyło im się. To jest kranik chyba.
No chyba tak i teraz. Chciał być marynarzem.
Jest! Chciałbym być marynarzem! Chciałbym...
Nie, nie!
Tak! Popchaj.
Coś tu namieszałem. Czekaj, to jest tak. Nie, to musi być tak. To musi być tak. Na ssaniu był cały czas chyba.
Jak stara syrenka śmierdzi.
Syrenka, to jest torpedo, kurwa. Przepraszam. Tu po, jakie fale ty. Ty, my tam nie nabieramy wody?
Gdzieś to nabieramy.
No to ciągnij. Wał się! No to żeśmy popłynęli. Wał się rozpiął. A nie mam klucza.
Wypłynęliśmy na szerokie wody. Bez klucza.
Co teraz?
Jak to będą widzieć, to wróciliśmy.
Wał się rozpiął. Będziesz trzymał.
<laughs> A nie wkręci?
Nie, no coś, nie no, do domu, kurwa. Dobra, akcja, kończ płaś, kurwa, Amen. Jak Magellan. Wróciliśmy, kurwa. Matko Bosko, Częstochowsko, ludzie. Jaka to jest moc, jaka to jest fala. Kurwa. Wał nam się rozpiął w pizdu, ale na szczęście kolega poratował butem. Ma takie buty do wody klapkiem. Włożyłem ten wał i śrubkę nie miałem czym przykręcić. Butem żeśmy śrubkę przykręcili. Ja cię pierniczę, jakie to są emocje. Każdą złotówkę ta łódka jest warta. A wiecie, jak zasuwa? To jest po prostu magia. Ja czułem się jak wilk morski, kurde. Jak Neptun, kurde, na tych falach. Ja to już mówię. Ja by to wał się rozpiął, ciul, koniec. Durny najpierw kranika nie odpiąłem, nie? Tego, tyle co spaliło w rurce i koniec. Dymam i dymam i dymam. Mówi, no nie odpala, co teraz, co teraz? No i ten. No i no nic, no dobra, ten kranik się kapnąłem. Mówię, dawaj mnie tu. Płyniemy dalej. Ale ten ster to takie niesterowne jest w ogóle. To w ogóle ja w nim lewo, a to on się zastanawia i dopiero kręci, ty. Mówię, o Boże, o Boże, o Boże, co to będzie, co to będzie? Mówię, dobra, kranik ten odpaliłem, płyniemy dalej. Mówię, Marek, zawracamy, zawracamy. No i ten silnik kręci, wał kręci, ale ich nie kręci, ten śmigło nie kręci, ten śruba nie kręci. No i mówię, dobra, już, Marek, poświęć koszulkę, poświęć koszulkę. A mówię, mam dwie, <laughs> nie mogę, dawaj buta, mówię.
Dawaj buta. Słuchajcie, jajca jak... W ogóle by się tutaj na dwie te... Ankar, czyli co? Dwie kotwice. Przypięliśmy. A mówię, dobra, znasz jakiś węzeł żeglarski? Wal na pętelkę, wal na pętelkę, kurwa. Ludzie, co za emocje. To jest po prostu chyba... Jutro też płyniemy. Nie poddamy się, mówię. A ja marzenia. Chyba naokoło Bohol popłynę. Żebym ja z Andy wypłynął, to będzie dobrze, kuźwa. Ale się zesrałem, mówię wam. Jestem tak zdenerwowany, że głowa boli. Ale dobra, jesteśmy bezpieczni.
Uratowani.
Ja już mówię, ty, słuchaj, dobra, masz zasięg, sprawdź zasięg, ale na szczęście Straż Wybrzeża widzieliśmy, jak coś, to będziemy, wiesz, ściągniemy koszulki, będziemy machać. Mówię, ktoś nas zobaczy. Bocian, bocian, jak on oddycha, to my też możemy, mówię. Jasna dupina, a to jeszcze odpływ, a my dopływ, a tu odpływ. Mówię, ten nie działa, mówię. Dobra, jesteśmy. Potem tutaj na mieliźnie już trzeba te odbojniki dać, bo tu zaraz się coś zepsuje, musi ta osiąść na tych odbojnikach, na tych, wiecie, na tych poduchach, żeby nie leżała na ziemi sama. Mówię wam, to jest jak skok na bungee. Lepiej. To jest jak otworzyć parasol w tyłku.
Jak pierwszy raz.
To jak pierwszy raz na obcej ziemi, w obcej wiosce. A punkty liczą się podwójnie na wyjeździe. Dobra, kochani, jaja jajami. Jesteśmy na brzegu, trzymajcie się, kochani. Zapraszam na jutro. Zobaczymy, co jutro dzień przyniesie. No, bo mamy jeszcze jedną łódkę do opłynięcia, ale tam już mamy Electric Star, technologia. Zobaczymy, jak będzie. Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj chciałem wam pokazać trochę stan wody, jak wygląda na dziś. A więc startujmy. Jak widzicie, dzisiaj pogoda nie zachęca. Dzisiaj nie zachęca, ale takie dni też w raju muszą być. Muszą być. A ja przede wszystkim chciałem wam podziękować. Poczekajcie, tylko wezmę sobie telefon. Buy Coffee 2. Thank you so much za wszystkie wpłaty, kochani. Ja wiem, że to ciężko wasze zarobione pieniążki dzielicie się ze mną, dlatego serdecznie wam dziękuję za każdym razem, bo wiem, że nikt za darmo nic nie dostaje. Także bardzo serdecznie dziękuję. Tak. Grzesiu dobija, Artur Szmańda. Czekaj, niech ja tu sobie lecę coś.
Artur Szmańda, Markus Langer, Sylwester Szczęsny, Maria Gorynia, Katarzyna Korepta, Artur Szmańda znowu, o to Artur, ty tu na ostro lecisz, widzę, Krzysztof Kujat oraz, już wam mówię, poczekajcie, niech sobie zmienię zdjęcie, znowu Grzesiu Krupa, Gabrysia, jak zwykle Gola, Damian Ślusarczyk, Lidia Konieczko, Ewa lub Mariola Szczebrowska i Gabrysia Gola. Ja wiem, że ja podaję również to, co było kiedyś, i to, co teraz, ale bardzo jestem wdzięczny za wszystkie wasze wpłaty, także będę powtarzał do utraty sił. No.